Dzień dobry. To był trochę taki wakacyjny mecz, tak bym to ujął, bo pogoda wakacyjna, pożegnanie Miedzi Legnica z Ekstraklasą, pożegnanie nasze z sezonem. No tych sytuacji nie było za dużo w pierwszej połowie. Kamil Drygas bodajże miał dwie sytuacje. W drugiej połowie myśmy mieli Piotrka Krawczyka i Kanjiego Konuki. Wydaje mi się, że mimo tego, że w drugiej połowie mieliśmy tę sytuację, to jednak taki remis sprawiedliwy i, i zakończony sezon, sezon, w którym no, działo się dosyć, dosyć dużo, a skończyło się napra- naprawdę fajnie, bo, bo nawet lepszym wynikiem niż w tamtym sezonie. Jesteśmy na szóstym miejscu i na pewno z tego możemy być zadowoleni. Dziękuję.
Czy mają Państwo pytania? Proszę, Robert Radczak, Radio Wrocław.
Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Gratuluję świetnej passy. No i e, <laughs> tak, takie prowokacyjne pytanko.
Dziękuję.
Co by było, gdyby, gdyby pan został? Tak, tak, e, no, e, zadaje sobie pan to pytanie, czy można było ugrać coś więcej?
Ale, ale nie, nie, nie. Nie zadaję sobie takiego pytania. Najważniejsze w tym wszystkim, bo przecież ja przyszedłem i na początek dwa mecze, jeden punkt. Porażka z Piastem, remis z Koroną na własnym boisku. Ale ważne było to, że, że w żadnym momencie nie straciliśmy głowy, że, że drużyna uwierzyła w to, co my chcemy grać. My tak naprawdę obracaliśmy się w kręgu, nie wiem, trzynastu, czternastu piłkarzy. Ja tylko mogę podziękować tym, którzy nie grali albo grali bardzo mało, że ich zachowanie było naprawdę profesjonalne. A tym, co grali, że, że unieśli ten ciężar i, i fajnie to wszystko się skończyło, ale sytuacja naprawdę była mało komfortowa. Gdybym był, nie, proszę pana, ja za długo w, w tym, w tym fachu jestem, żeby wiedzieć, że takie passy się zdarzają, rzadko, ale się zdarzają. Tak samo są te drugie, negatywne, gdzie, gdzie się przegrywa, czasami się gra dobrze i nie można meczu wygrać i, i się czeka i czeka. W takich sytuacjach yy, po prostu trzeba zrobić wszystko, aby dana passa, dobra passa trwała jak najdłużej, a ta krótka, ta, ta zła jak najkrócej. Nam się, nam się to udało, przeciągnęliśmy tą dobrą dosyć długo i pozwoliło to nam zająć tak wysokie miejsce jeszcze.
Są jakieś...
Za rok o tej porze Górnik Będzie?
Wie pan co? Nie wiem, bo, bo nie wiem, jaki będziemy mieli skład, jaki to będzie potencjał drużyny. Dzisiaj trudno wyrokować na przyszłość, ale nie ulega wątpliwości, że chcielibyśmy, aby Górnik ustabilizował się no, w górnej części tabeli, aby nie było takich sytuacji, jaka miała miejsce w tym roku, bo ci kibice, którzy jeżdżą za nami, ci kibice, którzy stwarzają taką atmosferę na, na stadionie w Zabrzu, no po prostu im się to należy, tak bym, tak bym to ujął. Chcielibyśmy, aby ta atmosfera <laughs> była w większości spotkań taka, jak była w ostatnim spotkaniu na naszym boisku z Pogonią Szczecin. W Zabrzu było wiele fajnych, naprawdę bardzo ciekawych, interesujących spotkań i oby ich było, oby ich było jak najwięcej, ale nie jest to łatwe pytanie i, i nie mam takiej odpowiedzi, bo, bo zbyt wiele jest zmiennych z reguły, tych zmian jest dosyć dużo, a, a często nawet zaczyna się sezon w takim gronie, a, a już pierwszy mecz znowu ono się może zmienić, bo jest po prostu otwarte okienko transferowe i, i te, te przejścia piłkarzy są do samego końca.
Panie trenerze, rok temu żegnaliśmy się we Wrocławiu i wtedy z pana ust bił taki optymizm, no ale wiemy, jak to się potoczyło. Czy dzisiaj, mając na karku to, co się wydarzyło w tym sezonie i to, co udało się zrobić, widzi pan bazę pod to, żeby podnieść drużynę o szczebel wyżej?
Wydaje mi się, że my musimy obrać odpowiedni kierunek. Na pewno te ostatnie dwa sezony, ten pierwszy, kiedy, kiedy byłem i ten obecny, były inne. Myśmy w tamtym sezonie grali siedmioma, ośmioma Polakami. W tym sezonie była, była to liczba trzech, czterech. Wydaje mi się, że chcielibyśmy, to nie jest łatwa sprawa, żeby, żeby wrócić do tamtej sytuacji, kiedy, kiedy naszych piłkarzy było, było więcej w kadrze i też można, można nimi grać i, i grać naprawdę dobrze i efektywnie. Trudne pytanie. Chcia-, chcielibyśmy na pewno sięgnąć do, do młodzieży, natomiast znowu, czy, czy mamy na tyle młodzieży, która poradzi sobie z Ekstraklasą? To wszystko, tego wszystkiego dowiemy się i w okresie przygotowawczym, i, i w przeciągu sezonu, ale na pewno będziemy chcieli wprowadzić więcej młodzieży, bo na dzień dzisiejszy, dzisiaj praktycznie jej nie było, bo, bo ci, którzy byli młodymi, już, już takimi nie są. Nie?
Dzięki.
Dziękuję.
Tam jeszcze z...
Krzysztof Śledziński, Czwarta Trybuna Podcast. Pytanie o dzisiejszy skład, bo względem wcześniejszych meczów postawił pan dzisiaj na Dadoka kosztem Daniego. Czy to był jakiś konkretny jakiś rys taktyczny?
Nie, nie, nie. Po prostu wydaje mi się, że Dadi dobrze wyglądał na, na, na treningach. On też był tym zawodnikiem, który często wchodził. Dostał, dostał od początku swoje minuty. Natomiast brak Kandziego też w jakimś stopniu był spowodowany tym, że, że Kandzi no, na dzień dzisiejszy już nie jest naszym zawodnikiem. My Kandziego, jeśli chcemy, musimy go wykupić, a ja nie wiem, czy do takiej sytuacji dojdzie, natomiast yy, yy, Dadok no, no, ma, ma kontrakt, że tak powiem, nie? Chociaż z drugiej strony może mi pan zarzucić, no kurczę, ale Chór grał, a nie grał na przykład Włodarczyk. Włodarczyk miał drobny uraz, nie chcieliśmy ryzykować.
A to gratuluję podpisania nowego kontraktu i oczywiście wielkie podziękowania od, od kibiców, nie tylko Torcidy.
Dziękuję, dziękuję.
E, czy może pan teraz zdradzić, co było taką jakąś największą ewentualnie kością niezgody albo o co pan e, musiał, musiał walczyć?
Nie chciałem się śpieszyć. Tak naprawdę jakbym mógł, to, to bym y, chciał powiedzieć, co ze mną po tym, po tym spotkaniu. Natomiast y, myśmy dosyć szybko osiągnęli nasz cel, bo wcześniej w ogóle na, na ten temat nie rozmawialiśmy, bo byliśmy skoncentrowani tylko i wyłącznie na tym, aby, aby Górnik się utrzymał y, w Ekstraklasie. Ten cel osiągnęliśmy dosyć szybko, no i też się nie dziwię, że zaczęto w jakiś sposób napierać na mnie coraz bardziej, co ze mną i tak dalej. No ale sytuacja się już wyjaśniła. Tam nie było jakichś problemów, że, że przeciągają tą sytuację nie wiadomo jak długo. Nie było stawiania jakichś warunków wielkich. Ja sam miałem mętlik w, w głowie i, i musiałem sobie to wszystko w jakiś sposób poukładać. A, a tak jak w życiu czas goi, goi rany i wydaje mi się, że, że czym dłużej byłem w Górniku, tym bliższy byłem właśnie takiej, a nie innej decyzji.
To ostatnie pytanie. Gdzie na wakacje? Hiszpania czy może coś innego?
Kurczę, w Polsce jest tak, że ty, ty, tych, tych dni wakacyjnych tak za wiele nie ma, tym bardziej trener, bo zawodnik, ja też byłem z tamtej strony barykady i wiem, że yy, kończy się sezon i robisz co chcesz, natomiast my no, od razu kto odchodzi, kto przychodzi, analiza zawodników i tak dalej, yy, planowanie tego wszystkiego, to te wakacje są takie na telefonie, można powiedzieć, cały czas. Natomiast no, na pewno pojadę na chwilę do, do Hiszpanii, ale nie mam konkretnych planów. Nie mam. Dziękuję.
Dawid Sołtys, Radio Plus.
Jeszcze pytanie odnośnie transferów. W zasadzie Pytanie, czy z piłkarzy Miedzi Legnica być może ktoś trafi do Górnika, no bo wiadomo, zespół spada, tam Maksim Dominguez prawdopodobnie idzie do Rakowa, być może Drachal.
Mhm.
Czy Górnik też ma jakiegoś gracza na oku?
W tym momencie wydaje mi się, że nie, natomiast no, wszystko się może zdarzyć, bo, bo czasami są sytuacje, gdzie masz na liście jednego, drugiego, trzeciego zawodnika na tą pozycję, ta pierwsza ci opcja wypada, ta druga też i sięgasz po tą, po tą trzecią. Natomiast na dzień dzisiejszy na pewno nic, nic konkretnego.
Ale gdzieś tam na trzeciej jesteś. <laughs>
Być może, nie, nie, teraz, teraz, teraz nie.
Okej.
Wie pan co, w Górniku Zabrze też nie będzie nie wiadomo jakiej rewolucji. Musi przyjść dosyć, no, kilku zawodników, ale tak jeden do jednego powiedzmy. Natomiast ten trzon drużyny mimo wszystko zostaje. To nie będzie tak, jak, jak nieraz miało to miejsce chociażby w, po tamtym sezonie, gdzie, gdzie te zmiany były, były dosyć duże.
Jeszcze.
Dzień dobry trenerze, Antoni Majewski, redakcja Eagle kropka p l.
Dzień dobry.
Z mojej strony pytanie o kontrakt Piotrka Krawczyka, który też wygasa. No gdzieś tam mówi się w kuluarach, powiedzmy, że, że trener chciałby, żeby Piotrek przedłużył z klubem kontrakt. No więc pytanie właśnie o komentarz trenera, jak, jak gdzieś tam ta sytuacja wygląda, no bo widziałem, że dzisiaj, gdy Piotrek schodził, to, to szeroki uśmiech się pojawił na twarzy trenera. <laughs> Także
Nie no, Piotrek jest, jest no, fajnym napastnikiem, pasuje do naszej gry takiej kombinacyjnej, bo taką preferujemy. Jest pracowity bardzo na boisku. Powiem tak, z tego co, co wiem, to, to są rozmowy na temat tego, żeby został z nami, ale, no, ale już od Piotrka będzie zależało, czy się zgodzi, czy się nie zgodzi, natomiast wiem, że dyrektor sportowy na pewno rozmawia z nim o, o jego przyszłości w Górniku Zabrze.
Mhm. Jeśli jeszcze chodzi o tych młodych zawodników, też nawiązując do, do pytania wcześniejszego, podejrzewam, że, że jest, ale też chciałbym trenera poprosić o komentarz, czy, czy wytypowaliście już zawodników, być może z drugiej drużyny, być może z Centralnej Ligi Juniorów, którzy mogliby ewentualnie znaleźć się w kadrze na obóz przygotowawczy.
Jeszcze nie.
Okej.
Krótka odpowiedź.
Czyli jeszcze nie.
Krótka odpowiedź. Nie, nie, wiemy, że jest tam, jest tam kilku ciekawych zawodników i na pewno pojadą i na pewno dostaną szansę trenowania z pierwszą drużyną, natomiast na dzień dzisiejszy konkretne nazwiska na razie nie.
Mhm. Jeszcze tutaj dołączając się do, do, do Krzyśka, no to gratuluję tego, tego wyniku i drugiej części sezonu.
Dziękuję ślicznie.
I też chciałbym zapytać o to, co trener powiedział kibicom przez megafon, bo nie było tego słychać.
Nie, nie, żeby zaśpiewali, my jesteśmy chłopcy z Zabrza, bo, bo w drużynie te, nie, nie, jak w Zabrzu, jak, jak rykną y, wszyscy, to no, no fajne, fajne, super, to, to jest y, nic więcej.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dziękuję.
Nie widzę, panie trenerze. Dziękuję i życzę powodzenia w kolejnym sezonie.
Dziękuję ślicznie, dziękuję wzajemnie. Do widzenia.